Jesteśmy we wsi Stawy. Miejscowość nazywa się od stawów rybnych, które powstały w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku, wybudowanych przez cystersów i od tysiąc pięćset pięćdziesiątego roku były użytkowane do wojny. Od wojny do, do dwa tysiące drugiego roku nie były użytkowane. Więc rosły tutaj chaszcze, drzewa niesamowitej wielkości. Groble były bardzo niskie, także część można było zalewać wodą, połowę była niewykorzystana, krowy paśli. Groble były gdzieś w wysokości około metra. I w dwa tysiące drugim roku kupiliśmy te stawy. Trzeba było to uporządkować, drzewa powycinać, no następnie podwyższyć groble. W tej chwili no, układ jest taki, że to jest kaskadowy układ, że jeden staw od drugiego, różnica lustra wody to prawie do dwóch metrów sięga. Także groble musiały, muszą być potężne i takie żeśmy zrobili. Areał całego gospodarstwa jest trzydzieści dwa hektary, natomiast stawów jest dwadzieścia osiem. Od szesnastu lat są stawy, jako stawy hodowlane. Od czterech lat zorganizowaliśmy łowisko i agroturystykę.
Czyli łowisko jest jedenaście gatunków ryb, jest jesiotr, pstrąg, karp, tołpyga, amur, karasie, trzy gatunki, liny i trzy drapieżniki. Sum, sandacz i szczupak. Jeśli chodzi o agroturystykę, więc mamy pięć pokoi, pięknie wyposażonych, restauracja czynna przez cały rok. Robimy w szczególności ryby, także kto już tu przyjechał, to zawsze wraca. Ze względu na to, że to są y, wszystkie produkty, które są w kuchni, są z naszych ryb. Nie kupujemy innych, tylko jeśli zabraknie, to koniec. To, to, to nie może być, że od kogoś kupimy. Wszystko jest z naszej hodowli. Dla niepełnosprawnych mamy przeznaczone dwa pokoje, także mogą się czuć bardzo swobodnie. Przyjeżdżają tutaj do nas i są zadowoleni z tego. No, jest co zwiedzać, jest y, piękny krajobraz. Następnie mamy, jeśli chodzi o stawy same, to y, mamy ścieżki edukacyjne, ptaki, które u nas się znajdują, następnie ryby, które się znajdują, można przeczytać na tablicach. Te ścieżki edukacyjne są prze-, właśnie przeznaczone dla tych, którzy chcą poznać tą przyrodę. Mamy kury, gęsi, kaczki, kaczko-gęsi, indyki, koniki, kucyki. Największą atrakcją jest Michałów tutaj, konie arabskie. To jest, to jest bardzo dobra atrakcja. No, Kurozwęki, no troszeczkę dalej, ale ludzie stąd jeżdżą i chcą, chcą właśnie odwiedzić. No a jeśli chodzi o Jędrzejów, no to Muzeum Zegarów, no, bardzo cenione i przez ludzi tutaj odwiedzane. No Chęciny. Bardzo atrakcyjną rzeczą jest ciuchcia, która y, trasa prowadzi z Jędrzejowa do Pińczowa. No i, i raz w niedzielę, raz w tygodniu jest, y, przejeżdżają ludzie. No, jeśli na przykład są wcześniejsze zamówienia jakieś, jakby chcieli w środku tygodnia, to też mogą skorzystać z tego. Najlepiej jest dojechać, w zależności skąd się jedzie, no bo ludzi mamy z całej Polski. Dojeżdża się do Kielc, następnie można wybrać, jeśli chodzi o Kielce, wybrać Morawice, Kije, Motkowice i dojeżdża się do Staw. Następnie ze strony Jędrzejowa, no to prosta, prosta droga tutaj na Chmielnik w Młotkowicach na Imielno i przejeżdża się przez stawy. Jeśli chodzi o Busko, no to przejeżdża się przez Bogucice, Pińczów, Imielno i do stawu.